To dzisiaj jest piątek, nowy odcinek! Więc witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj też równie bardzo ważne i ciekawe tematy, ale dzisiaj mała niespodzianka, bo mamy dwóch gości, a kto to jest, dowiecie się za momencik. Pytanie numer 1. No właśnie, jakie było pytanie numer 1? A skąd wziął się podział na ministrantów? Czyli, że mamy ministrantów ołtarza, kantorów, choralistów chyba, lektorów, ceremoniarzy, czyli te różne stopnie ministrantów. Skąd się to wzięło? No i po co taki podział ministrantów w Kościele?
Mamy na początku kandydatów na ministrantów. Kandydaci przygotowują się, przypatrują się, jak starsi ich koledzy służą, jak służba wygląda. Z wiekiem czasu, jak są już bardziej dorośli, bardziej uformowani, wtedy daje się im bardziej trudniejsze zadania do wykonywania.
Jak wiemy, mężczyzna lubi zdobywać pewne poziomy, no to im więcej tych poziomów, tym chyba lepiej. Bo jak byłoby wszystko takie jednolite, no to jednak nie ma czegoś takiego, nie? Zdobywania pewnych poziomów. A dla młodego chłopaka to jest pewne wznoszenie jest bardzo ważne dla niego.
Również w podziale funkcji ministrantów chodzi o odpowiedzialność.
Wyższy level, można powiedzieć. I to jakoś też motywuje.
I dlatego jemu można zlecić te bardziej już takie poważniejsze funkcje, jak na przykład bycie ceremoniarzem, który odpowiada za całą liturgię. I też mamy stronę i praktyczną, bo nie każdy z ministrantów oczywiście ma predyspozycję, żeby być kantorem, lektorem, a na przykład bardzo dobrze się sprawdza jako ministrant krzyża czy ministrant światła.
Wynika to z tego, że ministranci mają pewnego rodzaju formację. Zaczyna się od tych najprostszych rzeczy, potem, żeby dojść do tych trudniejszych, jak bycie lektorem, czytanie Słowa Bożego, czy potem bycie ceremoniarzem i organizowanie liturgii. Tego wszystkiego po prostu powoli trzeba się nauczyć.
Bo ministrant przede wszystkim w czasie mszy świętej ma pomagać celebransowi. Jest to bardzo ważna, odpowiedzialna funkcja, dlatego musi być do tego dobrze przygotowany i musi się przede wszystkim czuć pewnie w tym, co wykonuje. Dlatego w czasie liturgii, w czasie mszy świętej mamy dużą paletę, prawda, funkcji, żeby każdy mógł właśnie w tej mszy świętej aktywnie uczestniczyć. Każda funkcja w czasie mszy świętej jest bardzo ważna. Nie ma, że ktoś jest gorszy, ktoś lepszy. Każdy tak samo służy, bo służy Panu Bogu.
A w drugim pytaniu kolejny gość, za chwilę zobaczycie. A pytanie jest następujące. Co papież mówi o homoseksualistach?
Tak mi się wydaje, że on raczej nie jest za związkami homoseksualnymi, nie potępia ludzi, tylko potępia czyn homoseksualny.
Należy szanować osoby homoseksualne.
Jakoś tam nie napiętnować, natomiast same związki są niewłaściwe. Tylko związki między kobietą a mężczyzną są właściwymi związkami, które mogą prowadzić do małżeństwa, do zrodzenia dzieci, do wychowania tych dzieci. To związki homoseksualne nie mają takiej możliwości naturalnej, więc nie są dobre. Są grzeszne.
Takie osoby mają swoje miejsce w Kościele, nie są wykluczone ani odrzucone, ale że też Kościół wzywa ich do tego, aby żyły w czystości.
Pytanie numer 3. Jakie macie marzenia?
Marzenie takie realne do spełnienia, czy takie nierealne?
No w sumie już się realizuję, jestem w zgromadzeniu salezjańskim, <laughs> lada moment, daj Boże, będę księdzem, więc jestem szczęśliwym człowiekiem.
No moim największym marzeniem jest to, żeby się zbawić i żeby się dostać do nieba. Drugim marzeniem największym to jest takim, żeby wszyscy inni też tak mieli.
Zostać świętym.
Żeby przynajmniej za bramy raju się dostać. Niedaleko, ale przynajmniej przy płocie, żeby tam leżeć w rajskim ogrodzie.
<laughs> A trzecim? Trzecie to są takie drobniejsze marzenia. Już nie wiem, żeby na przykład przeczytać te książki, które chcę przeczytać, a na które nie mam czasu.
A takim marzeniem ziemskim, to nie ukrywam, chciałbym kiedyś pracować w jakimś wielkim klubie piłkarskim jako kapelan. O, to by było dobre marzenie. Mam nadzieję, że się kiedyś się spełni. No, jak się nie spełni, to nawet jak i w okręgówce będę pracował.
W tym odcinku byłoby na tyle. Chciałem Wam zadać jedno pytanie. Przed chwilą słyszeliście, jak moi współbracia mówią o swoich marzeniach. A Wy, jakie macie marzenia? Podzielcie się z nami w komentarzu o swoich marzeniach, tych może najskrytszych, a może tych takich mniej skrytszych, takich bardziej dostępnych. Więc jak chcecie, tak się z nami podzielcie nimi. No i widzimy się w kolejnym odcinku, ale uwaga, w kolejnym odcinku będzie znów niespodzianka, bo będzie gość specjalny. Oglądajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!